Cześć, jeśli kupiłeś ostatnio jakiś nowy gadżet albo część ubioru tylko po to, aby zaimponować komuś ze swojego towarzystwa, bardzo serdecznie Cię proszę, obejrzyj to wideo, bo ono jest skierowane właśnie dla Ciebie. Przechodząc do konkretów, jak pewnie widzisz, całkiem przyjemną mam okolicę wokół siebie. Jestem właśnie na jednej z przepięknych plaż na wyspie Phuket w Tajlandii. A kiedy kręcę to wideo, w tym momencie w Polsce jest listopad, pogoda, kiedy sprawdzałem na swoim smartfonie, około 8 stopni, deszcz i mgła. Dlaczego o tym mówię? Bo chciałbym, żebyśmy się dzisiaj wspólnie zastanowili nad pewnymi kwestiami związanymi z Twoim sposobem myślenia. Normalnym jest, że kupujesz pewne rzeczy, żeby zaimponować towarzystwu. A do tej pory pamiętam, jak odwiedzając kiedyś moją ciocię, zobaczyłem leżącą gazetę w stylu takim plotkarskim stricte, natomiast był tam artykuł, który <laughs> naprawdę dosłownie wyrwał mnie z butów. Otóż w pewnej miejscowości w Polsce ludzie znaleźli zupełnie całkiem nowy sposób na temat tego, aby pokazywać się, kto jest ważniejszy. Na kropki. Na cmentarzu ludzie kupują sobie zawczasu groby i kto ma większy, ten jest lepszy. Kredytują się, no <laughs> przedsiębiorstwo, które za to odpowiada, na pewno jest najbardziej szczęśliwe. Natomiast prosta kwestia. Jeśli robisz to, co wszyscy, masz to, co wszyscy. Wiele osób chciałoby spędzać czas w tropikalnym raju, ale co robią ku temu, aby tak się stało w ich życiu? Jakie podejmują działania, aby takie środowisko, jak teraz masz tutaj wokół mnie, stało się częścią ich rzeczywistości? Bo uczono nas pewnego wzorca, ja do dziś to pamiętam, a ucz się dobrze w szkole, bądź pilny na studiach, znajdź dobrą pracę, weź kredyt, głosuj, bądź grzeczny, jeździ raz w roku na wakacje, ciesz się życiem, przechodź na emeryturę, przebieduj do pogrzebu. Koniec. I jednostka, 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 jednostka. Też Cię takie życie interesuje? Wcale nie mówię, tak jak niektórzy pseudo-trenerzy, że każdy może być milionerem, że musisz zarabiać miliony czy coś w tym stylu. <laughs> Nie. Natomiast pytanie brzmi, gdzie leży szczęście i czy na pewno jest ono spójne z przepisem, który został Ci sprzedany przez społeczeństwo? Czy na pewno tego typu zachowania, tego typu przemyślenia, że kończę studia, moja edukacja się zatrzymuje i od teraz sobie żyję według pewnych schematów, na pewno jest tym, co doprowadzi Cię do miejsca, w którym chciałbyś się znaleźć. A może warto sobie zadać pytanie, czy jest coś więcej? Myślę, że to pytanie już padło z Twoich ust, bo przecież nie bez powodu oglądasz to wideo, nie bez powodu teraz, w tym momencie słuchasz mnie gadającego z drugiego końca świata o tym, jak wspaniałe może być życie i zaczynasz się zastanawiać, czy na pewno ja podjąłem dobrą decyzję, czy na pewno <laughs> to, co robię, prowadzi mnie w takie miejsce jak to. Pomyśl sobie. A też możesz tu być. Natomiast stosując strategię, która jest dostępna dla wszystkich, to będzie tydzień lub 2 tygodnie w roku. To jest mój trzeci raz, kiedy jestem w Tajlandii na przestrzeni roku, a Krzysiek tu mieszka, ja sobie podróżuję. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o czas, to można powiedzieć, że pół na pół. Pół spędzam go w Polsce, pół gdzieś za granicą.
Podobnie jak to, że udało mi się przebiec Spartan Race i wiele, wiele innych rzeczy. Natomiast nie jestem tu po to, aby się przechwalać, jestem tu po to, aby zasiać w tobie pewne ziarno niepewności. No bo jeśli będziesz robił to, co wszyscy, będziesz zachowywał się tak jak wszyscy, dostaniesz to, co wszyscy. Proste, jasne i klarowne. Pytanie jednak, czy może warto coś zmienić, może warto zainteresować się, może warto zobaczyć, że jest pewna wiedza, pewne zachowania, które sprawią, że choćby troszeczkę zmieni się coś w twoim życiu, choćby wpadnie parę złotych więcej, będziesz miał parę minut wolnego czasu, poznasz parę więcej wartościowych osób. Edukacja nie kończy się na etapie szkolnym. Nie chcę, żebyś wierzył mi na słowo, nie chcę nawet, żebyś w jakikolwiek sposób od razu mi zaufał. Natomiast nie chcę też, abyś był osobą, która żyje życiem dla innych ludzi. Poczucie ważności jest dla niej najważniejsze, czyli kupuje rzeczy, na które je nie stać, bo tak nas uczy społeczeństwo: kredyt, weź kredyt, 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 kup sobie nowy dom, nowy samochód. A po co ci to wszystko? Czy to ci daje szczęście? To, że ktoś, kogo nie znasz, kogo prawdopodobnie nawet albo kogo nie lubisz, a będzie lekko zazdrosny, czy może to, że spełnisz swoje marzenia? Z tymi pytaniami zostawiam cię dziś. Zapraszam cię do zobaczenia innych materiałów. Jeśli ten konkretny ci się spodobał, wzruszył coś w tobie, daj proszę łapkę w górę, więcej osób będzie miało okazję go zobaczyć, podziel się nim. Zapraszam cię do zobaczenia większej ilości materiałów, i zapraszam serdecznie również do stanięcia po drugiej stronie, po stronie ludzi, którzy są świadomi, którzy wiedzą, że każdy jego dzień to 86 400 niepowtarzalnych sekund, które można wykorzystać tak, aby żyć wedle własnych marzeń i pragnień. A tymczasem miej dzisiaj wspaniały dzień.